Siema widzowie, dziś w odcinku Seny będziemy trenować i między innymi wybramy nowego maina i zobaczcie, jaką rangę wbiłem, więc oglądajcie do końca. I dzisiaj o 12 będzie stream, jak będzie 200 widzów, to rozdam wam nową kosę. I tak samo jeśli będzie pod tym filmem 1000 lajków, to rozdam wam kolejną kosę, więc zostawiajcie suba, komentarz, elo.
Nie no, mega były te heady. A właśnie ten ziomek nie miał cheatów, to miał inny.
Chyba że ja
Ten mi się wydaje, że nie miał.
Idę Breacha biorę, stary.
Tak, ale no ale te heady były kurwa mega dziwne.
Gdzie się gra? Na longu chyba, nie? Grać.
Wydaje mi się, że obojętnie. Znaczy ja bym kupił Ghosta i Flasha, ja zawsze grałem Ghosta i Flasha.
Ja
grałem full utility.
Full utility, no.
Też full utility po ataku bardziej.
Teraz strzelasz. Może C, Backside.
Ty, myszka mi się wyłączyła. Co jest? Ja też nie chcę, nie wiem, Ghostem, Ghost.
Nie, graj jak lubisz, graj Ghosta, no. Ghost jest OP, nie da się strzelać.
Znaczy mi wystarczy i stunek.
I sobie grasz backside, czekasz, aż idą, jak idą i Jetka dashuje,
A Michał już
<laughs>
dajesz flasha. A teraz tak, stojąc z tyłu czekasz na Arrowa, najpierw niszczysz Arrowa, będzie Arrow, bo Arrow, jak leci Arrow, od razu Jetka z dashem pójdzie. Tylko zobaczymy, czy w ogóle są. On rzucił Arrowa z pizdy, kurwa.
Co on zarołował?
Czekaj, aż dasz, nie?
O kur...
No dobra, widzisz, ile ci flash dał teraz?
Patrz,
ile ci flash dał teraz.
I patrz, Jetta jest...
Możesz...
Kur... Ale teama, no stary.
Nie, tu zrobiłeś wszystko prawie dobrze.
No widzicie, widzowie, da się czasami.
Tylko posłuchaj, mówiłem, że będzie Arrow, więc
Ale już spanikowałem. Już tak.
Nie, no już poczekaj, aż podejdzie.
Nie ma, jest C pewnie. Na retake C masz dwa flesze i tego...
Wiesz, czy może Seny będziesz jeszcze kiedyś streamować?
Tak, będę kiedyś 100%, no.
Jett on side?
Ale CS ma do kiedy? Do 31 wyjść, nie?
Co teraz on kur... Aha. O kurwa no. No fajny celownik, kurwa, takie jajko. Kiedy będziesz streamować? Jak wyzdrowieję raczej.
Kurwa, masz dobrą jetę.
O.
O, kurwa.
A to przez tą kosę, no to ta kosa bufuje ci aima 100%.
Tutaj był taki problem, że chłopek strzelał tam z nimi, ładnie ugrał.
A mogłem zabić tego Breacha.
Posłuchaj, spokojnie. Chłopek się z nimi strzelał stąd, nie? Jakby. Nie widzisz, gdzie ci pokazuję, ale wiesz gdzie, nie? Z wejścia A ty stałeś w rogu i chciałeś puścić to gówno takie przez ścianę, zamiast podejść do chłopa i na przykład zafleszować, żeby przeciwnicy nie widzieli, albo pomóc mu w duelu i go stradować.
No, wiem, no.
Wiesz, o co chodzi?
Wiem, no. A tutaj trzeba szybko myśleć, ja nie umiem.
Tej utility nie dało, czaisz. Nic one nie zmieniło. A jakbyś teraz,
On jest plecy.
A jakbyś w tym miejscu na przykład rzucił flesza za tamtego boksa, to by Omen mógł na przykład zabić. A tak użyłeś jednego flesza i tego gówno takie za ścianę.
No to Sowek się uratować. Bo myślałem, że on przeżyje ten Sowa.
On już nie żył, jak ty użyłeś umiejętności, to on już nie żył. No dobra, no to możesz iść tam, no to jest dobra lura. Ale nie!
Nie,
Będą wiedzieli.
Nie, sprawdzałem tylko na mapę, czy da się dopierdolić to.
Sowa gdzieś po prawej może być, bo już zawarowała wcześniej, tylko nie wiem skąd, bo nie oglądałem streamu.
Zrobiłem Chambera, nie ma trapa na plecach.
Nice.
Oh.
Stun jakiś, flash z wyjściem. Dawaj.
Tu ten bridge k***a, szybciej idzie, no.
Dawaj stuna, nie myśl, nie myśl, dawaj, dawaj.
O, właśnie, ale bliżej ściany tym razem. Jeszcze jeden fleszyk. Jeszcze fleszyk.
Under. And one close.
No, no tak lepiej.
120 tego celownika nie widzę, muszę go zmienić.
Tylko blisko było. Jakbyś wygrał pojedynek tutaj, to chyba mogli być.
Ja nie widzę tego celownika, to jest ten problem, no. To jest bardziej wyraźne.
Ale już lepiej z tym utility. Jak coś, to rzucaj te flesze bliżej ściany, jakby bliżej krawędzi ściany.
Tak, już. Właśnie.
Patrz.
Czemu ustawili sobie łatwy poziom botów, żeby wygrywać? Nieźle. Jaka ranga, ile RR? Radiant, hashtag 28 na mainie, wiesz? A naj... Program na U.
Patrz.
O kur...
Daj flesza na tego boksa. No.
A ja dostałem przez smoke.
Jeszcze?
100, 1 HP bridge, 1 HP.
Dobrze?
Tak, to było, ale zajebiste, bo patrz, ile ci.
Trochę unlucky, ale zajebiście ci.
No właśnie, patrz, ile ci utility tu dało.
Zajebiste flesze.
Tu jeszcze czysto teoretycznie, jak nie miałeś ammo, nie? A miałeś flasha, mogłeś spróbować stuna dać. Bo jest szansa.
Nie miał fleszy. A.
120.
Stuna, bo jak nic nie widziałeś i chłop ci chciał wybiec i dałbyś mu stuna, to jest szansa, żeby ci skończył flash, on.
W sumie ta, w sumie ta.
I can try to play garage
No i
Ja, no to double ciśli teraz?
No i zajebiście, asysta.
use.
Omen dojeżdża A, więc A na pewno nie będzie.
O kur...
A, nie dojeżdża.
Da, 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 czekaj.
To jest C, chuj wie co.
teraz żeby tylko sprawdzić.
Ja
Rim there.
On tu.
Kurwa, no chciałem przejść
Nice.
To było dość logiczne, że będzie plecy Brimstone,
od dubli.
Bo.
ponieważ on czekał i nic nie
Under.
No.
robił, nie wychodził, po
Było.
Ale mógł iść od dubli, no to było 50-50.
prostu czekał na lonty.
Four
Smoka i nikt nie wchodzi, a rzucasz flasha. I teraz na przykład nie masz.
Nie.
O kurwa.
Nie.
Było to niestety nob.
No, oj.
Dobra, no daj flasha.
No.
Jetta powinna zdashować dawno, ale.
Heaven, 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 heaven.
Wy nie macie smoku?
Two.
Mówię, bo...
A, ty zginąłeś. A to nie trafiłeś w pakę.
Open garage.
A nie chciałem. O kurwa.
Ale.
Więc ciekawa pakę.
No już pinguję.
Aha. A ten kurwa Chamber to on do paki strzelał, czy co on robił?
Da, i ciekawostka, patrz.
Że.
Oj, widzisz? I poczekałeś z tym i pa, jest, widzisz?
O. <laughs>
Kurwa. A tak.
No widzisz.
Kurwa, może jednak main bridge.
Chamber picking, picking.
Nie idź tam, bo masz shotguna.
Nice.
O, to sobie wyjdę, ucieknę.
It's crazy.
Ej, plecy.
One there and one.
Tu no masz dalej.
O kur...
Woman, so crazy.
Nie pier... że mnie ultuje jeszcze.
Stary na glebę.
Spike there.
Do lewo.
Nice, maybe.
Aj, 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 jakbyś tu poczekał w tym rogu i nie wychylał od razu, to byś wygrał.
Nice try, nice try. I think he got it.
On z wakiem z 50 skrzynek. A to jest kosztować ci
Two. Oh, <gasps> nice.
Ja sprawdziłem ostatnio wszystkie 8 kont z bakiem, ale nie mam żadnych fajnych skinów.
Behind, behind. Chamber, why you go see? Why you go see?
O kur... Chciałem ich... A, pierdolę.
Fuck.
Kurwa, i mamy takie duo Michał Zakis w teamie.
A co ja teraz źle zrobiłem? Ja nic złego nie zrobiłem.
Ej, nie zdążę, nie
I think
Weź strzelę.
zdążę, nie zdążę!
no, don't go.
Nie idź, nie idź!
I think it's wall.
Kurwa, jakby ci heada sprzedał, albo...
Yeah, let's go.
A słyszałem, że zdąży właśnie, że gadacie, że zdąży.
Oh my god.
Dobra, GG.
O jaki mecz.
No i patrz, ile zrobiłeś dla drużyny, ile asyst miałeś?
Go next, pierdolnik. Dwaj sobą? Nie ma opcji. Chyba że zgiftujesz suba, to się zastanowię, nie? To więc czekam. Ma 70 sekund, to zagram sobą. To graj tą Reyną.
Człowiek, jakbyś grał czymkolwiek niż Reyną, byś miał już 3 rangi wyżej. Jakbyś zagrał jakimkolwiek herosem, obejrzał jeden film na YouTubie.
Stary, ja na Reynie mam najwyższy procent win rate'a.
Bo gra tylko Reyną.
Co, 51%?
No nie, miałem 70 ostatnio, jeszcze 2 dni temu, ale to już mam 55.
Czy masz cały czas tą samą rangę?
No nie, miałem Ascendanta.
A czemu go nie masz?
Zaczynam od platyny 1. Wiesz, jak tu się dostałem? Reyną tylko. I poza tym nie ma...
Nie wiem, masz tak zamkniętą banię, człowieku, naprawdę.
Ja mam zamkniętą głowę. To trzy miałem grać, stary.
No, strasznie. Czymkolwiek, tylko nie tym gównem fioletowym dla
Czy ty mnie widzisz na jakiejś innej postaci?
frajerów. No właśnie, mogę cię zobaczyć, jak się postarasz.
Ale nie, nawet nie wiem, co bym mógł spróbować minować. Nawet nie wiem.
No cokolwiek, jakiegoś inicjatora, nie wiem, Fate i sobie obejrzyj poradnik Fate.
A Fate, a nie, Fate kiedyś grałem, pamiętam.
Albo nie wiem, albo chociaż innego duelistę, jak już chcesz grać tymi duelistami, bo jest tak useless.
Fate grałem akurat, ale Fate to trzeba... No nie muszę, tylko po prostu Reyna jest najbardziej tutaj odpowiednia.
No bo nie musisz używać umiejętności. Nawet czaisz, ty grasz Reyną, która ma jedną umiejętność, a i taki kurwa użyć nie potrafisz dobrze.
No. <laughs> Rel, ale zrelował teraz. Chuj, to idę się uczyć grać sobą, nie? Nexta. Idę...
No ale Sowa nie jest na każdą mapę generalnie.
No to chyba jednak nie chcę.
No Sowa nie wiem, no ale...
A Gekko?
No Gekko też tak średnio.
Gekko na Heavena nie jest.
Nie wiem, ale no weź coś, co ci się podoba, cokolwiek. No już Gekko na pewno będzie lepszy od Reyny, też ma lepsze umiejętności niż Reyna.
A nie, o Skye grałem dużo, ale po Skye trzeba się też dobry movement przy tej postaci.
Cokolwiek, jakąkolwiek postać, która ma umiejętności, które są przydatne, nie? Ty, a wspierasz na przykład wprowadzenie związków homoseksualnych, zalegalizowanie w Polsce, czy nie?
Taty.
No co mi do tego? No oczywiście, że tak, no ale no tak, no stary, no.
No nie wiem, no pytam się, czy wspierasz, czy nie.
Co mi taki mały gejek szkodzi w życiu?
Bez kitu.
No nic, no tak, jak chce się z kimś, jak kocha innego mężczyznę, to niech kocha, kurwa, no.
Coś co gra.
Ban? I ban.
No czemu ban? No nie, no wydaje mi się, że możesz mieć prawo na przykład nie popierać.
Viper could me.
No powiedziałem, że popieram, no co mam do tego?
Nie jest chyba nic złego. No tak, ale...
Przydałby się taki stun w maina.
No i dostaję heal, please. O, okej.
That.
No pierdolony chuj nie gra heala w pierwszej, nie? Ja Synego popieram, że jest koksem, a Michał jest chujowy.
Lecz.
Nie no, Michał ma potencjał. To miał jakiś level 9 Faceit podobno.
Ósmy, już mnie tak wiesz.
Problem taki, że Michał się nie zaadaptował do Valoranta, nie? On tylko próbuje strzelać. On nie próbuje pomyśleć, gdzie strzelić, ani nic, po prostu strzela.
Nie pikuj.
Czyli wszystko, co mogli zrobić źle w tym update'cie, to zrobili. Po prostu
Zabiłem, kurwa,
dosłownie, no nie wiem, kto zrobił tego update'a, to w ogóle grał w Diablo, ale gościu wziął sobie listę rzeczy, których
Po prawej.
Co jest?
ludzie nie lubią i zrobili coś, żeby jeszcze bardziej tego nie lubili. Coś takiego, coś takiego.
Ale ci uratowałem.
No przecież chłop ma kurwa spektra, ma wyjebane przecież, nie? On se idzie.
Szczerze, szczerze nie wiem, czy będę.
No pierdol... Ty kurwa, że on tu jest.
Dzisiaj czwartek, nie?
Short.
Tak.
O, ktoś wrzucił. Oła, kurwa, masz szczęka.
Na szorcie są.
Smacznego, Junior.
No generalnie zrobili wszystko, co mogli zrobić źle, to zrobili źle. Po prostu nic nie zrobili dobrze prawie.
Właśnie widzę, że MKR wrzucił, jak bardzo tragiczny jest patch 1.1 do Diablo 4.
Może jedno zrobili. No KRS to jest kurwa.
Dobra. Fucking kill it.
Gdzie kurwa? Here, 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 here. Idiota.
On biega, on biega!
To jest...
A że B kurwa czy co?
To tak jakbyś w Valorancie z Vandala musiał 600 pocisków kurwa włożyć, żeby go zabić, nie?
No, no.
I taką grę było.
Tak jest, ale zostało.
No pierdolę se kłócę, ja wyjeb... No.
Taką grę po kolei. Każdą. Ja nie wiem, po prostu ja mam wrażenie, że gry robią ludzie, którzy nigdy nie grali w
XD.
Go, go, go.
Możliwe. Oni wolą molestować kobiety. Są zajęci.
Gdzie jest tam?
Na B jest. Viper na B.
To też. <laughs>
No zajebiście, graliśmy.
No widzisz, udało się. No tak nam gadają nad duchem.
I przyzwyczajenie, jak go zdominują, to musi coś w ustach mieć.
Na Sorka, mimo że temu nie będzie w sezonie drugim, nie? Mimo że powiedzieli, że wiedzą, że są chujowe i nikt tego nie zmieni.
Jestem tak zajebą grę.
Chyba go zabiłeś.
Jakie ledwo, to się ledwo kurwa ma 108 killi, no.
Takie kolorki to
Szatano jak z Radianta? Nie udzielę ci tej wiedzy, kolego, bo ci nie mogę zrobić tajników tej wiedzy.
źle i to poprawić.
Ostatnio jak z Niunią rozmawialiśmy z Michałem o czymś tam, to doszło do wniosku tego, że stwierdził, że trzeba wszystkich ludzi zabić.
O kurwa, jeszcze mam zero.
Nie no, ale teraz może być lepszy ode mnie w sumie. Jakby, tak jakby overall patrząc. Ja nie gram Valoranta tyle, gram może z Rankeda na 2 dni. Ale wydaje mi się, że
On jest kible, kurwa!
inny typ gameplayu całkiem mam.
Ja się boję napisać ranku niego na streamie, bo jeszcze dostanę perma od razu.
Dobra, Michał, to jest ważna runda, musisz ją wygrać. Przy jednego flasha Sky idzie na A, ten tepnął na A, więc ja bym... Masz dwie opcje, albo czekać na rundkę, a...
No i chuj.
No on niestety jest p***ą, kurwa. Wypierdolki. Tak. D3 70 RR. A miałem ascendanta już. Co to za taktyka w celowanie w ścianę? Przypomnę ci Nifty, że jesteś w teamie G-Sense, kurwa, dla 12-latków i masz platynę 1. Odpierd...
Zagraj z Niftim 1 na 1 teraz.
Obrońcy wygrywają.